Hulajnogę odczepiamy zaczep z błotnika, zaciskamy zaczep i zabezpieczamy.
Dodatkowo na dashboardzie możemy włączyć światło, przyciskając szybko dwa razy przycisk. Sprawdzić poziom naładowania, teraz zostały nam trzy kreski z pięciu. Oraz aktywowanie funkcji jazdy trzydzieści pięć kilometrów na godzinę poprzez kliknięcie sześć razy szybko tego przycisku. Aby aktywować tempomat, przytrzymaj przez dziesięć sekund maksymalną prędkość. W sklepie Play oraz App Store możecie pobrać aplikację MyScooty. Dzięki aplikacji możecie w bardzo łatwy sposób połączyć swoją hulajnogę z telefonem.
W jaki sposób hamujemy Motusem Scooty dziesięć? Hulajnoga hamuje na dwa sposoby. W przednim kole mamy hamulec bębnowy, a z tyłu odbywa się hamowanie silnikiem.
Zaciskając klamkę hamulca,